Witam serdecznie wszystkich na kolejnej mojej prezentacji. Dziś jesteśmy na dworcu głównym w Krakowie. Zobaczymy podziemny dworzec. Zaczynamy od najwyższego poziomu, poziom plus jeden. Tu jest parking, można też wsiąść do taksówki. Dodam, że po otwarciu podziemnego dworca mamy cztery poziomy: plus jeden, zero, minus jeden, minus dwa. No to zaczynamy zwiedzanie. Po prawej stronie mamy Galerię Krakowską, po lewej doszlibyśmy do regionalnego dworca autobusowego. Jesteśmy na poziomie zero, czyli na peronie. Sprawdźmy, co stoi na pierwszym peronie. Ładny skład Kossaka. To idziemy dalej.
No jeszcze jeden. No. A jeszcze Na razie, na razie jeździ Kazimierza.
Wchodzimy do nowej części. Jak widzimy, to już jest klasa europejska, jak nie światowa. Standard jest bardzo ładny, wszystko ładnie pachnie nowością. Schodzimy na poziom minus jeden. Dworzec kolejowy główny wraz z pasażem handlowym. W lewą stronę dojdziemy do Galerii Krakowskiej. Widać tam w prawym rogu. W drugą stronę na wprost mamy dworzec autobusowy.
Już jesteśmy pod peronem numer dwa. Idziemy na poziom minus dwa. Jak widzimy, dworzec podziemny jest bardzo przestronny. Są i kasy, są i schody ruchome do góry. Jest również winda ułatwiająca przemieszczanie się osób niepełnosprawnych. Idziemy dalej zwiedzać. Mamy rozkład jazdy, przyjazdy. Jak widzimy, mamy bezpłatny in- internet na terenie dworca. Mamy również informacje o komunikacji miejskiej. Jak widzimy, prezentuje się to bardzo ładnie i naprawdę Kraków ma się czym szczycić. Piękny dworzec i całe miasto jest również piękne. Zapraszam wszystkich do odwiedzenia Krakowa i oczywiście dworca. Jesteśmy dalej na poziomie minus jeden, słynny globus. I teraz jeszcze zerkniemy do poziomu minus dwa, czyli podziemny tramwaj krakowski. Tu mamy zejście do podziemnego tramwaju. Teraz jeszcze idziemy i pokażę Wam świetne rozwiązanie na dworcu, czyli połączenie przejścia z regionalnego dworca autobusowego i z możliwością wyjś- wyjścia na, na perony. A z podziemnego dworca również bezpośrednio dostaniemy się do tunelu Magda.
Przed chwilą tam byliśmy. Tu mamy kolejne kasy. Wyjazd na peron. I fajne rozwiązanie. Mało spotykane, rozsuwane drzwi, ale zaraz zobaczymy, w jaki sposób się rozsuwają. No, jak widzimy, dosyć ciekawie. I teraz bezpośrednio idziemy do tunelu Magda, wychodzimy na powierzchnię. Będziemy również koło starego dworca.
Ale nie mają dwóch tysięcy na sklepie. Nie może w ratach, musi nie, musi całą gotówkę odebrać od razu.
I widzimy tunel Magda. To miejsce już chyba każdy rozpoznaje. Tu się już niewiele zmieniło. W oddali mamy stary budynek dworca. Jeszcze zaprezentuję windę. Zjedziemy sobie na poziom minus jeden. Jesteśmy na poziomie minus jeden. Teraz pójdziemy na poziom zero, czyli perony. Tym razem wybieramy schody ruchome. Jak się wejdzie, troszkę przyspieszyły.
Jesteśmy na peronie numer dwa. Można również zjechać na dworzec podziemny windą, ewentualnie sobie zejść schodami tradycyjnymi. Z dworca głównego kończę relację. Za chwilkę się przeniesiemy pod stary budynek dworca. O godzinie dwudziestej przewidziany jest pokaz mapping. Jesteśmy przed budynkiem dworca. Do pokazu mamy dwadzieścia pięć minut.
Podziemny dworzec nowy.
Sam pokaz będzie na oddzielnym filmie. Dziękuję za obejrzenie mojej prezentacji dworca głównego w Krakowie. Do zobaczenia w moich kolejnych filmach.